Witam Cię w projekcie Kobiety Biznes. Nazywam się Joanna Bogacz i na co dzień jestem licencjonowanym doradcą do spraw nieruchomości. I dzisiaj kontynuujemy nasz temat, temat bycia przedsiębiorczą. Jeżeli dopiero trafiłaś na ten odcinek, a nie spotkałaś się z tutaj wstępem, co jest celem tych odcinków, pod tym nagraniem zostawiam Ci link do pierwszego nagrania, do, do takiego wstępu, gdzie e, przedstawiam, nad czym, e, nad czym obecnie pracuję, jak przedsiębiorczość wpłynęła na poszczególne warstwy mojego, e, mojego życia i każdą z tych warstw, każdy ten kolejny temat rozdrabniamy na czynniki pierwsze, a dzisiaj jest to edukacja. Odkryłam takie zdanie, zdanie, cytat, że edukacja podstawowa zagwarantuje mi przetrwanie, natomiast samokształcenie fortunę. I za, tą, za tym słowem fortuna nie chodzi o posiadanie, posiadanie dóbr materialnych, ilości pieniędzy, tylko za tą fortuną kryje się poprawienie jakości Twojego życia, zwiększenie jej wydajności, tak żeby z tego życia wziąć jak najwięcej, ale na takiej zasadzie, żeby go jak najbardziej celebrować. Także moim nieodłącznym elementem codziennego dnia to jest pracowanie nad samym sobą, ale jak ja mam sama nad sobą pracować, skoro nie znam się na wszystkim, więc muszę się edukować. I edukacji szukam przede wszystkim w swoich uwielbionych audiobookach. To jest taki top of top, taki numer jeden, bo audiobooki towarzyszą mi przede wszystkim, kiedy prowadzę samochód, nie słucham radia, więc moje, moje, moje szyby, <laughs> mój, moim samochodem staje się przeniesienie się do właśnie, właśnie do audiobooków, do poszczególnych książek, której każdej możliwej tematyce szukam i to jest to choćby, o którym mówiliśmy w ostatnich odcinkach, czyli o medytacji, o duchowości, o afirmacjach, o bycia właśnie autorką, o budowaniu swojej pewności takiej też siebie, byciem tu, tu i teraz i to się przekłada w tym momencie na, na poszukiwanie właśnie kolejnych nowych tematów, zaczerpnięcia tej wiedzy, po to, żeby móc ten swój warsztat, swoją praktykę pogłębiać. Oczywiście uzupełnieniem w moim przypadku audiobooków to jest typowa książka.
Taka, taka namacalna, papierowa. W tym przypadku akurat to jest moja książka, którą wydałam, siedem razy siedem, czyli pierwszy poradnik w Polsce o zakupie nieruchomości. I takie książki papierowe są dla mnie takim notatnikiem, bo ja nie mam problemu, żeby po książce pisać, bo już ilość, ilość badań, analiz, jakichś danych, które prze, po prostu przeszukałam i przetestowałam na sobie, nie ma nic lepszego niż odruch ręki i jest to zapisywanie swoich myśli, przemyśl-, przemyśleń na papierze. Ja też mam za sobą testowanie notatnika elektronicznego i zapisywanie też na laptopie. No niestety nie ma to takich efektów jak właśnie pisanie na, na papierze. Za tym też oczywiście idą wszelakie magazyny, czy też gazety, ale one są, to jest, to jest taka dziedzina typowo biznesowa, coach, coaching, oczywiście rozwój, wiadomo, swój rozwój osobisty, ale też as-, aspekt tu psychologii, oczywiście dziedzina kobieca. To, to jest coś, co tak się mi tutaj wzajemnie to uzupełnia, jeżeli mówimy o kwestię taką papierową, o kwestię takich książek, to właśnie te magazyny mają swoje trzecie miejsce na liście właśnie po książkach. Czwarty temat to jest, to są wydarzenia. Wydarzenia, gdzie mogę spo-, poznać między innymi Was, mogę poznać Ciebie, każde inne osoby, które w tym momencie zrzeszają się w danym gronie, bo one chcą coś od życia więcej, one chcą wyjść z tego domu, one chcą zrobić coś więcej niż tylko zamknąć drzwi za swoją pracą i że tą pracę zostawiają. Tutaj takiej sytuacji nie ma, bo to są kobiety, które to są osoby, które właśnie pracują nad tym, żeby móc poprawić jakość swojego życia, szukają różnych właśnie alternatyw, różnych ścieżek rozwoju i za tym jest właśnie edukacja, bo przy braniu takich w udziału w wydarzeniach nie ma nic lepszego jak podzielenie się po prostu zdaniem drugiej osoby, poznanie, poznanie tego zdania, bo później to zdanie można przełożyć w kontekście swojej takich analizy, kolejnych planów, które możemy dalej realizować. E, oczywiście to też są szkolenia, jeżeli, e, jeżeli, e, jeżeli znajdziesz coś dla siebie wartościowego na rynku, co będzie w tym momencie mogło się przełożyć na zdobycie konkretnej umiejętności, czy też jakiegoś certyfikatu, to jak najbardziej. W moim przypadku takim największym takim szkoleniem, które przełożyło się też później na efekty mojej pracy, to przede wszystkim było odbyć w realizacja licencji doradcę do spraw nieruchomości, bo oficjalnie ta licencja nie jest potrzebna, tak jakbyś teraz uznała, że chcesz sprzedawać nieruchomości, prowadzić swoje biuro nieruchomości, tak jak ja to robię już od ośmiu lat tutaj w Krakowie, to y, możesz to jak najbardziej robić, ale ja uznałam, że chcę poprzeczkę podnieść troszeczkę wyżej, żeby jednak to już było takie certyfikowane z tą właśnie licencją, która została mi tutaj nadana i jestem wpisana do takiej bazy, do takiego rejestru doradców do spraw nieruchomości, które świadczą tą usługę w ramach właśnie uzyskanej licencji, a licencja to jest przede wszystkim wiedza, no i później praktyka. U Ciebie może być to zupełnie coś innego, bo to może być na przykład mm, szkolenie choćby ze, nie wiem, stylizacji paznokci, z obsługi jakiejś tutaj komputer, laptopa, ale może z serwisem tutaj na przykład tutaj dla, dla Maca albo dla Windowsa, jest masa różnych opcji. Tylko znowu to wybierasz pod siebie, bo tak jak w ostatnim nagraniu nawiązałam akurat do pań, które gotują, które są kucharkami, no może też będzie jakiś kurs gdzieś u znanej osoby, która będzie mogła Cię pozna- pozdradzić Ci takie tajniki. Yy, Więc ta edukacja jest u mnie codziennie, nawet w takim najmniejszym możliwym stopniu, jak przeczytanie jednego artykułu w wspomnianym magazynie, jednego rozdziału w książce, czy wysłuchaniu podcastu nawet dziesięć minut, bo popatrz, te malutkie rzeczy, które wykonasz, one tygodniowo pokażą Ci całość. I u mnie to tak mniej więcej wygląda, że jak ja słucham sobie tego audiobooka, nawet jeżeli ja nie jeżdżę, mimo bo jak mam taki dzień wyjazdowy, to jestem w stanie jednego audiobooka w ciągu dnia wysłuchać, takiego około czterech sześciu godzin, to jak ja to jeden audiobook roz, tak posiadkuję na siedem dni, tak, czyli mamy teraz te siedem dni i on jest tak posiadkowany, to potem się okazuje, że tygodniowo mam skończony jeden audiobook. W skali miesiąca wychodzą mi cztery audiobooki, cztery książki, które zostały wysłuchane czy też przeczytane, w zależności co sobie dla siebie wybierzesz. I później, jeżeli to przeliczymy razy dwanaście, okazuje się, że masz za sobą czterdzieści osiem, czy to audiobooków, czterdzieści osiem książek. Także to jest nie nie do zrobienia, wręcz przeciwnie, to jest po prostu ciągła taka systematyczna praca, nawet te dziesięć minut może Cię doprowadzić do tego, że taki audiobook będzie skończony. Tylko później okazuje się, że jak te dziesięć minut słuchasz, to potem się okazuje, że jest to pół godziny, jest to godzina, bo możesz kilka rzeczy wykonać zaraz, naraz, na przykład jak, nie wiem, przykładowo odkurzasz, jeżeli zajmujesz się domem, no to, no to w tym czasie możesz po prostu mieć na słuchawkach właśnie audiobook, czy też podcast. Podcasty też są jak najbardziej tutaj alternatywą. Ale możliwości tutaj pod względem edukacji jest ogrom.
Gdyby, gdyby u mnie edukacja się nie pojawiła, to nie byłoby żadnych możliwych zmian, dlatego że jak ja mam te zmiany wprowadzać względem siebie, później względem firmy, skoro nie wiem, jak coś mam zrobić. Skoro nie wiem, mam niewiedzę, to muszę tą wiedzę pozyskać. Tutaj jest proste, proste równanie, prosty przelicznik i mi się to tak spodobało, że ja to tak czekam, aż będzie taki moment, że będę mieć coś tak luźniej, żeby coś właśnie zrobić, bo po prostu bardzo lubię te audiobooki, bardzo lubię książki, bardzo lubię sporządzać notatki, właśnie czy to na książce, czy na magazynie. Lubię te, lubię te moje właśnie analizy, bo one doprowadzają mnie do takich właśnie różnych momentów w życiu, gdzie mogę coś działać dalej. One mi pokazują różne ścieżki i te ścieżki nagle łączą się w całość i wiem, w którym kierunku, w którym kierunku po prostu pójść. Także daj znać, jakie masz pomysły w, odnośnie dalszej edukacji, bo szukam dalszych inspiracji i chętnie, chętnie je uzyskam po to, żeby kolejne formy, formy u siebie zastosować. Także dziękuję Ci za dzisiaj. My się widzimy w kolejnym odcinku. Także jeszcze raz przypominam, że w opisie tego nagrania zostawiam link do pierwszego odcinka, gdzie mówię, o czym dokładnie jest ten cykl bycia przedsiębiorczą, przedsiębiorczą, a także link do strony Kobiety Biznes. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.